CDDZeo, a to jest mój Let's Play.
No, pani Andrews? Co ona zrobiła? Ona starała się zabić siebie samą? Ona nie wydaje się być takim typem osoby, żeby się zabić. Sądzę, że jest ona silną kobietą w karierze, tak? Taki po prostu jest jej image. Adrienne Andrews. Ona ma pewien sekret, który próbuje ukryć. Sekret? Jej współuzależnienie. Oto jest słowo klucz. Współuzależnienie. Słowo, które jakże nie pasuje do opisywania tej kobiety. Ponownie. Znikąd. Ale jak się pojawi, to uderzy i boli. To brzmi jak jakieś motto tej sprawy, czy coś, że wszystko, co tutaj się dzieje, uderza i boli. Znikąd. Na każdym kroku. Sekrety każdego dnia. Po prostu. Więc jaki związek mają Adrienne Andrews i to współuzależnienie? Ta próba samobójstwa Adrienne Andrews miała miejsce kilka dni po śmierci Celeste Inpax. I? A więc czemu Adrienne Andrews myślała o samobójstwie? Możliwe, że dlatego, ponieważ ona straciła wolę do życia. Straciła wolę do życia, ale no czemu ona? Jej opoka, jej mentorka Celeste Inpax na zawsze odeszła. Oto czemu. Ale czemu by to... Czy by to się nazywało podążaniem za kimś innym do grobu? Jejku, Perełko, skąd słyszałaś to powiedzenie? Jest tyle rzeczy, o których nie słyszała, ale o tym słyszała? Jezu Chryste. Po próbie samobójczej Adrienne Andrews konsultowała się z psychologiem. Jest osobą, która szuka kogoś, komu może bezwarunkowo zaufać. I kiedy tego kogoś znajdzie, to ślepo za nim podąża. Bez przewodnika ona czuje się nieswojo i sama przez życie nie może po prostu przejść. I to jest to współuzależnienie. Kiedy nagle Inpax się zabiła, to przed nią świat stał się cały czarny. Tak no, mówiła sama Adrienne Andrews. A więc ta jej postawa, no ta pełna pewności siebie niby, to wszystko fasada. Ona kopiuje tylko zachowanie jej mentorki, żeby jakoś się trzymać przy życiu. Ależ okropne.
To jest ten sekret. I to, no, to definitywnie jest sekret, który ktoś chciałby trzymać przy sobie i do grobu z tym sekretem po prostu powędrować. Damn. Robi się jeszcze ciężej. Ta sprawa, nie dość właśnie, że te wszystkie wydarzenia, te przestępstwa właśnie z dnia wczorajszego, to jeszcze, to leci jeszcze dalej, do tych prób samobójczych i udanych, i nieudanych. Adrian. Możemy na słówko? A raczej na kilkaset słów? Będą mi one teraz bardzo potrzebne. Nie masz pojęcia jak bardzo. Gdzie ona jest? Pokój Engarde. No raczej myślę, że stamtąd nie powinna ona wychodzić. O, jest pani Andrews. A chyba z kimś rozmawia. To Franziska von Karma. Pani von Karma? Co tu robisz? A, no, widzisz, jestem jego adwokatem, także... Ale masz nerwy, tak śledząc mnie. Śledząc cię? No, ja tu wszedłem sam z własnej woli, przykro mi bardzo. To ty, pani von Karma, to ty śledzisz. Perełko. Zawsze śledzisz tego pana detektywa tym swoim, no, z tą małą brudką. Ja? Śledzę nie chluja, a nie rozśmieszaj mnie. Coś ci pokażę interesującego, mała dziewczynko. O, bip bip. Wiemy skąd jest bip bip. Bip bup, bip bup. Jestem robotem. Co to jest? Elektromagnetyczny odbiornik. Umieściłem pluskwę na tamtym detektywie. I z tym znam każdy ruch tego głupca. Więc ten hałas, który wtedy słyszeliśmy, to od tego odbiornika. Ale mi szkoda biednego detektywa Gumshoe. A więc skończmy sobie marnować czas. Adrian Andrews! Tak? Pomyśl, no, uważnie o tym, o czym dyskutowaliśmy. Rozumiesz? W porządku. Zająknięcie, no właśnie widać oczywiście, że to się tak zająknęła trochę po tym wszystkim, jakby Von Karma też coś może w tym temacie poruszała i Andrews właśnie tutaj odsłania trochę tę swoją prawdziwą ja. Pani Andrews się wydaje być trochę skołowana, czyż nie?
Dobra, więc po tym wszystkim, co się stało, myślę, że Magata ma w ruch. Teraz sądzę, że uda mi się wszystko już odkryć, mam nadzieję. I wyjaśnić. No i to pytanie. Dla kogo Andrews chciałaby się wiązać z panem Corridą? No i raczej Celeste jest odpowiedzią, ponieważ Corrida jest podejrzany o ukrycie listu pożegnalnego. I Adrian nie wątpię, że pewnie bardzo chciałaby się do niego dorwać, żeby po prostu się dowiedzieć, że czemu jej mentorka, czemu osoba, na której tak bardzo polegała, po prostu wybrała śmierć. Celeste Impax, twoja mentorka. Czemu wiesz o Celeste? Pani Impax. Ona popełniła samobójstwo, czyż nie? Ale chyba nikt nie wie czemu. Tuż przed śmiercią ona była menedżerką Juana Corridy. Więc wydaje mi się, że się zbliżyłaś do pana Corridy, żebyś mogła znaleźć, no, się więcej dowiedzieć o jej samobójstwie. Może czeka cię przyszłość jako obślizgły demaskator dla trzeciorzędnego zgniłego tabloidu. Pani Andrews? Nie było żadnych tajemnic wokół jej śmierci. Żadnych. Byłoby bezcelowe zmuszanie się do takiego związku dla niczego. Czy to prawda? Naprawdę nie było żadnej tajemnicy? No, to już jest ustalone, że taka owszem była. Tajemnica oczywiście w postaci... Czekaj, czy to był ten? To był tak, ten raporcik. Czy jej list pożegnalny był znaleziony, czy ukryty, czy coś tam? Znaczy, no, nie był znaleziony, właśnie o to chodzi. I to jest tajemnica. To musiało na pewno ciebie jakże zastanawiać. List pożegnalny pani Impax nie był nigdy znaleziony, czyż nie? O! Na to wygląda, że policja była w podejrzeniu, że ktoś ten list ukrył. Jak na przykład osoba, która odkryła ciało, pan Corrida. Juan? I pani Andrews, wydaje mi się, że ty to samo pomyślałaś. I dlatego związałaś się z panem Corridą. Ja siedziałem cicho i słuchałem twoich obraźliwych gadanin wystarczająco długo. To prawda, że Celeste była moją mentorką, jednakże pozwól, że powiem to jeszcze raz. Nie miało to związku ze mną. Nawet nie wiedziałem, że jej list był nigdy nie znaleziony. Jestem osobą, której nie obchodzi to, co dzieje się w życiach innych. Takie lubisz robić wrażenie, jednakże nie wydaje mi się, że taka naprawdę jesteś. Co? Mam dowód, który wskazuje na co innego.
Oto dowód, że Celeste Inpax był kimś dla ciebie bardzo ważnym. No i oczywiście tym dowodem będzie drugi raport. Ta część druga od Edgewortha? Tak, osoba, która zamierzała się zabić Adrian Andrews, powód: szok wywołany samobójstwem Celeste Inpax. Więcej do dodania nie mam. Ale Phoenix owszem ma. Pani Andrews, ty też przez to przeszłaś, czyż nie? Przeszłam przez co? Samobójstwo. Jest reakcja. Pani Andrews, wyglądasz na bardzo silną kobietę i tak się zachowujesz. Taką, która ma wszystko poukładane. Nie pytasz innych o pomoc i żyjesz sama. Tak, byłam bardzo niezależna, odkąd pamiętam. Jednakże to wszystko tylko kłamstwo, fasada. Zawsze szukałaś ludzi, na których mogłaś polegać. Co? Byłaś zależna od pani Inpax, czyż nie? I dlatego, kiedy odeszła, straciłaś wszystko, co miałaś. Przestań! Kiedy Celeste odeszła tak nagle w taki sposób. Ja sama umarłam własną śmiercią, ale nieważne jak próbowałam, nie mogłam przestać myśleć o tym, co stało się z jej listem. Musiałaś o tym słyszeć z raportu policyjnego. Tego, gdzie było wymienione to, że policja podejrzewała pana Corridę o to, że ukrył ten list. Słyszałaś i pomyślałaś, żeby go odzyskać poprzez zbliżenie się do niego, czyż nie? Skoro tak jest, to wszystko się zmienia. Co masz na myśli? Od czego się tam rozmowa zaczęła? O takiego tematu? To było, czemu ofiara była zabita. Dokładnie. Jakoś, pani Andrews. Wydaje się, że ty jesteś osobą, która najbardziej chciałaby, której najbardziej by zależało na śmierci pana Corridy. Ja? Pani Inpax była dla ciebie wszystkim. I potem umarła. I ty byś wszystko zrobiła, żeby tylko odkryć, czemu się zabiła. Nawet popełnić morderstwo. Morderstwo? No, o tamtym błędzie, że tak powiem, nie pamiętamy. Więc no, popytajmy się, jak to w końcu jest? Z Juanem, z tobą, z Celeste? A widzę już widzę po tym wyrazie twarzy, że to jest coś poważnego. W sumie no, kiedy samobójstwo nie jest poważne? Tym bardziej, że jeszcze ktoś chciał się zabić po czyimś samobójstwie. O matko. To prawda. Ja jestem kobietą, która potrafi tylko żyć w niepewności. Jestem fizycznie niewielka i nie mam wiele pewności siebie.
Żyłam przechodząc przez to wszystko. Próbowałam żyć silnie. Nie chciałem, żeby ktokolwiek odkrył prawdę. Panie Andrews! Ta jedna rzecz to jest ta jedna rzecz, którą chciałem zabrać do grobu ze sobą. To był mój sekret. Mój i tylko mój. Przykro mi. Przepraszam. Pewnie sądzisz, że jestem bezwartościowym człowiekiem teraz, czyż nie? A w życiu, daj spokój. Proszę, pani Andrews, po prostu chcę znać prawdę. Po tym jak Celeste odeszła, słyszałem, że ktoś ukrył jej list pożegnalny. I tym kimś był Juan Corrida. Celeste, bez niej. Bez niej bałam się. Wszystko wydawało się, jakby chciało się do mnie dorwać. Więc się zbliżyłaś do pana Corridy, żeby odzyskać list pożegnalny, prawda? Więc chyba ten tabloid na końcu okazało się, że napisał o prawdzie. Ironiczne, czyż nie? No, jak mówią, nie ma dymu bez ognia. A jeżeli się do ognia doda jeszcze oliwy, to świat celebrytów by płonął. Ale co do listu pożegnalnego, nie zabijam nikogo dla niego i nie zrobiłabym tego. To po prostu nie pasuje do mnie, to tyle. No, to wystarczy teraz. Wciąż mam pracę do roboty, także... Rozumiem. O, mam jedną prośbę. Moje zamierzone samobójstwo, moja próba samobójstwa. Chciałbym, żeby to było utrzymane w sekrecie. Panie Andrews, gdyby ludzie odkryli moją słabość, to wolałbym prędzej wybrać śmierć niż życie. W porządku, rozumiem. To będzie sekret. Pani Andrews. Ona chyba jest zawsze takim typem osoby, który zawsze myśli. Nigdy nie mówi czegoś nierozważnie, na to wygląda. Dziękuję bardzo. Panie Nick, czy mogę cię o coś zapytać? Co takiego? Pani Andrews się bawiła tą kartą od dłuższego czasu. Ta karta? No tak, przypuszczam, że to robiła? Panie Andrews, co to jest za karta, którą trzymasz? Ha? O, to? Nie do końca wiem. Nagle się pojawiła w mojej torbie. Co to jest? Wygląda na muszlę. Na to wygląda, czyż nie? Szczerze nie pamiętam, żebym to posiadała. Ciekawa jestem, skąd ja to wzięłam. Ona, żeby coś nie pamiętała jasno, to brzmi jak rzadki przypadek. No, ja już muszę iść. Zostawiam pana Engarde w twoich uzdolnionych rękach.
Jejku, no nie wiem na co mówić po tej rozmowie, bo to jest sterta naprawdę ciężkich informacji, czy ciężkich właśnie przeżyć szczególnie, którymi się dzieli Adrian z nami i no mogę tylko rzec, że owszem, życie w niepewności jest jakże nieciekawym życiem. Że cały czas po prostu jesteś w takim przekonaniu, że jesteś niezdolny do tego i tamtego, że sam nie potrafisz, że ktoś ci musi pomóc. To nie jest fajne życie. Ja to mogę śmiało z doświadczenia rzec, że ja generalnie też, może nie uwierzycie, ja jestem osobą też, która mimo wszystko raczej najbardziej samodzielna na świecie nie była. Jeżeli są jakieś, nie wiem, sprawy do załatwienia, to po prostu często się w tym gubię i nie daję rady. Najprościej na świecie. Jak myślę właśnie o jakichś, nie wiem, sprawach typu jakieś, nie wiem, biurokracje czy coś, to ja się w tym po prostu gubię. I nie ogarniam tego. Co z miseczką Mają? Czy wszystko tam w porządku? Ojejku, perełka, ona wygląda na taką wyczerpaną przez to wszystko. Nie spała w ogóle i cały czas chodziła pod samym hotelu ze mną dzisiaj. Co nie tak, panie Nick? No, ze mną nic niby, ale co z tobą? Wróćmy może do biura na chwileczkę. Jesteś zmęczona, czyż nie? O, nie! Jestem okej, naprawdę. Jestem w porządku, naprawdę jestem w porządku. No, ty tak nie wyglądasz, żebyś była w porządku. A jak mówię, perełka, no... Jakże dobrze napisana postać dziecka. Jak mówię, też ona tak bardzo chętnie by pomogła, że tam ja zmęczona, a co tam, dam radę. Kurczę, perełka jest postacią, którą naprawdę cenię. A więc biuro, mówisz, Phoenix, tak, że się wracamy i no przypuszczam, że to jest pomysł, który możemy zrealizować. No bo nic innego chyba do roboty nie ma, ani w komisariacie, ani w areszcie, ani gdziekolwiek indziej. W takim razie biuro. Więc co teraz? No, jedno wiem na pewno. Pani Andrews ma motyw. Mówisz o liście pożegnalnym pani Impax? To prawda. No, ona także była osobą, która odkryła ciało ofiary. Sprytne. O, inny bip, bip, bip. I to jest jeszcze chyba gorsze niż tamten von Karmy. A, panie Nick, nadajnik! Halo, tutaj biuro prawnicze Wright and Company.
Panie adwokacie, nie odbierasz pan teraz telefonu.
Maya! Gdzie jest Maya?
Jak obiecałem, nie zbliżyłem się do niej ani razu cały ten czas.
Fiu.
I dlatego tak przypuszczam, ona jest absolutnie wygłodniała.
Co?
Więc sugeruję, byś szybko wygrał, mój przyjacielu. Za wszelką cenę. Nie zgodzisz się?
Czekaj, Maya, daj mi ją wysłuchać!
Bardzo dobrze. Poproś moją
Maya, czy to ty?
siorkę! Poproś moją siorkę!
Maya, Maya! Cholera jasna! Rozłączył się! Mistyczka Maya powiedziała, że poproś moją siorkę, czyż nie? Siorkę? Co ma na myśli przez to? Phoenix, ponownie! To nie jest trudne, co powinieneś robić albo myśleć, albo cokolwiek. Siostra Maya miała jedną miała. No właśnie, Phoenix, jesteś beznadziejny. Zgadzam się w tej kwestii. A, przepraszam. Tak, Mia. To jest pomysł. Mam wiadomość od Mai, więc no, pytaj mnie wszystko, co chcesz wiedzieć o niej. No, to do rzeczy znów przechodzimy. Jaka jest jej sytuacja? Jak się ma Maya? Jest bezpieczna, póki co. Porywacz jest chyba takim typem osoby, która dotrzymuje słowa, na to wygląda. Dobrze słyszeć, że jest bezpieczna, ale Mia, skąd ty wiedziałaś? Kiedy ona była zamknięta, to Maya mnie wezwała. Wyczytałem notkę, którą zostawiła. I potem zebrałem tyle informacji na temat jej otoczenia, ile tylko mogłam. Nie wiedziałem, że można użyć tak łączenia z duszami. Całkiem mądre z jej strony. Definitywnie, jak mówię, Maya się niby wydaje być taką niedoinformowaną, czy głupiutką, czy coś tam, ale nie, w krytycznych momentach ona naprawdę potrafi myśleć i to jest pomysł, który mi się naprawdę podoba z Mią, że zrealizowała, bo to jest duża pomoc. Porywacz, jaki on jest? Nie wiem. Najwidoczniej Maya poszła odebrać telefon w hotelu i była tam odurzona. I? Nie widziała twarzy napastnika. Ah! Maya jest zamknięta w bardzo ciemnym pokoju teraz. Powiem ci wszystko, co słyszałam, kiedy byłam z nią. Kiedy byłaś z nią? No to zobaczmy. Tak, jest znowu ten pokój. No to trochę taką się piwnicę wygląda czy coś. Piwnica, że beczki, tutaj butelki. Raczej takie rzeczy się w piwnicy by trzymało, moim zdaniem. Umieram z głodu. Zjadłabym jakąś szarlotkę. No, w takiej chwili słodkości są najlepsze. Muszę być dobrej myśli. Obiecał, że mnie nie zabije. Ja nie umrę. Siorko, ciekawa jestem, czy jesteś teraz z Nickiem.
Więc teraz, będąc Mają, zobaczmy, co się rzeczywiście dzieje wokół nas. Jak Mia powiedziała, zbierzmy informacje na temat otoczenia, które tutaj mamy. Co tu się w ogóle dzieje? Ha? Ktoś opuścił tutaj kartę. Wygląda jak wizytówka, ale nie ma żadnej nazwy. To zdjęcie muszli, tak myślę. To za dziwna karta. I to jest ta sama karta, którą miała Adrian. Ta sama karta, którą miała Adrian. Jest w miejscu, gdzie Maya jest przetrzymywana. Co to jest? Takie mam wrażenie, jakby tutaj było dużo szklanych butelek. I to? To są chyba beczki. Odpuszczę. Szkoda, że jestem bardzo głodna i nie bardzo spragniona. No ale uczucie głodu można jakoś tutaj zaspokoić właśnie też piciem w sumie. Tak można, że tak powiem, mózg oszukać. No bo tam niby coś połykasz i tam do żołądka ci leci, tak? Tam składniki odżywcze też ci tam no, są tam gdzie do ciała, do organizmu dostarczane, więc przypuszczam, że Maya o tym nie pomyślała niestety. Są tutaj różne rzeczy. <laughs> To jest bardzo opisowe. Są tu bardzo różne rzeczy poustawiane. Ale jest zbyt ciemno, żeby zobaczyć. No to nie było zbyt informacyjne dla mnie. I niech to, to jest zamknięte. Ale ten zamek do tych drzwi chyba łatwo można by otworzyć. W telewizji bohater zawsze używał karty z plastiku albo jakiegoś kartonu. I potem klik, magicznie otwierają drzwi. Ciekawa jestem, czy gdzieś jest karta tutaj wokół mnie. Jak właśnie na przykład ta z muszlą. Jeżeli tego użyję, to może otworzę drzwi. Może to będzie mój klucz do wyjścia stąd. <laughs> Widzę, co zrobiła. Klucz do otwarcia drzwi. Nice. Takie miałem wrażenie, że ta karta mi się przyda. Jestem taka genialna! W porządku? A więc, jeżeli mnie wybaczysz, panie porywaczu? Udało się! Okej, no to stąd się wynoszę. Nie powinnam kartnikowi czekać, ani się martwić.
I działo się, no dzisiaj dużo, mimo wszystko. No, Maya niby żyje, więc jest dobrze. Ale wciąż nasza rozprawa i jej przebieg będzie bardzo niepewny, biorąc pod uwagę, że jednak, no, niby nasz klient nie zabił, ale dużo jest dowodów, które go obciążają, no jest zeznanie Oldbag, które go obciąża. I co my z tym możemy zrobić? Oczywiście dowiemy się następnym razem w moim Zagrajmy Phoenix Wright Justice for All, ale póki co dziękuję za uwagę, CDDZeo, na razie i cześć.